Mamy to. Udało się awansować Polski do baraży Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zrobiliśmy to, jesteśmy naprawdę wielcy.
To mi się podoba. O to chodzi.
Cześć, witajcie na kanale trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Widzimy się zaraz po tym towarzyskim spotkaniu Polska-Łotwa, wygrana biało-czerwonych dwa do zera. Natomiast to, co nas najbardziej interesowało paradoksalnie, to wcale nie był mecz Polaków, tylko te inne konfrontacje, które puentowały eliminację Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego w innych grupach, no bo cały czas gdzieś siedzieliśmy z kalkulatorami i analizowaliśmy sytuację naszych potencjalnych rywali, no bo przecież liczymy się w tych barażach i zastanawialiśmy się, kogo mogliśmy się e, trafić. Generalnie już wiemy właściwie wszystko, a więc znamy niemalże odpowiedzi na wszystkie pytania, z kim, gdzie i kiedy będziemy grali w tych marcowych barażach. Pewny jest na pewno rywal, jeżeli chodzi o półfinał. Mierzymy się oczywiście z Estonią, to były jakby największe szanse, że trafimy właśnie tego rywala i tutaj żadnych zaskoczeń nie ma. Natomiast chciałbym, żebyśmy przeszli przez tę całą historię związaną z barażami po kolei. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na konfrontację w tej grupie, w grupie, gdzie wygrała Turcja, bowiem właśnie w meczu Walia-Turcja padł remis jeden do jednego, a także w konfrontacji Chorwacja-Armenia wygrała ekipa gospodarzy. To oznaczało, że Chorwaci po tym zwycięstwie jeden do zera awansowali z drugiego miejsca do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego bezpośrednio. Nie ma tutaj niespodzianki, trzecia drużyna świata ograła Armenię, w składzie której grał między innymi Wahan Biczakczjan. Natomiast Walia po pierwsze no nie wygrała z Turcją, a po drugie nie prześcignęła w tej grupie Chorwatów i trafiła do tej ścieżki barażowej i to jest dla nas kluczowa informacja, bowiem właśnie trafiamy wtedy na Estonię, natomiast z kim możemy grać w finale? Rzućmy okiem, tak wygląda ta nasza ścieżka, więc z kim my możemy się spotkać dwudziestego pierwszego, a później ewentualnie, jeżeli oczywiście ogramy Estonię, dwudziestego szóstego marca, a więc najpierw zmierzymy się najpewniej na P G Narodowym z reprezentacją Estonii, później z kolei zagramy ze zwycięzcą pary Walia-Finlandia, Walia-Ukraina albo Walia-Islandia. O tym, z kim dokładnie się zmierzymy, zadecyduje czwartkowe losowanie. Losowanie w ten czwartek, dwudziestego trzeciego listopada o godzinie dwunastej w Nyonie. Wówczas UEFA jakby już odsłoni wszystkie karty i jakby poznamy już dokładne terminarze, a także te ścieżki. Dowiemy się także, kto będzie ewentualnym gospodarzem w tym starciu finałowym baraży Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Eliminacje Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego z naszej polskiej perspektywy były jakie były. Oczywiście nie awansowaliśmy bezpośrednio z naszej grupy, awans na turniej wywalczyła reprezentacja Albania, także reprezentacja Czech, która swoją drogą wczoraj pokonała Mołdawię. Szkoda, bo spodziewałem się, że to Mołdawianie sprawią sensację i awansują na to Euro. Natomiast rzućmy okiem na dwadzieścia jeden reprezentacji, które już ten awans jakby sobie wywalczyły, a więc oficjalnie będą na turnieju Mistrzostw Europy. No i miejmy nadzieję, że my później dołączymy do tego zacnego grona. A więc po kolei, no przede wszystkim Hiszpania i Szkocja. Rozpisałem w ogóle wszystkie te reprezentacje po kolei po każdej grupie, a więc grupy kolejnej Francja, Holandia, dalej Anglia, Włochy, Turcja, Chorwacja, Albania, Czechy, to jest oczywiście to nasza grupa, Belgia, Austria, Węgry, Serbia, Dania, Słowacja, Rumunia, Szwajcaria, Portugalia, Słowacja, a więc ta ostatnia grupa, a także Niemcy jako gospodarz, a więc mamy dwadzieścia jeden reprezentacji. Mam nadzieję, że to wszystko jest bardzo czytelne. Mówimy tutaj o historii, kiedy dwadzieścia jeden reprezentacji, no wliczając już tych Niemców, awansowało z tych grup, a więc mistrzowie, a także wicemistrzowie tych wszystkich grup eliminacyjnych i trzy ekipy, które awansują z baraży. No i oczywiście w tym nieszczęsnym gronie znaleźli się biało-czerwoni, którzy w półfinale spotkają się z Estonią. Jeżeli chodzi o kadrę Estonii, tak pokrótce powiedziałbym wizytówkę naszych marcowych rywali, no to jest to przede wszystkim reprezentacja, która w tych eliminacjach Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego zawiodła na całej linii, jeżeli chodzi o naszą historię, a więc tylko jedenaście punktów w eliminacjach i mówiliśmy, że to jest naprawdę wynik słaby, no to wyobraźcie sobie, że Estonia zebrała tylko jedno oczko. Mowa o wyjazdowym remisie z reprezentacją Azerbejdżanu, natomiast generalnie przegrywali i to na potęgę. Ich bilans bramkowy wyniósł dwa do dwudziestu dwóch, no i generalnie mówimy o rywalu, który zawalił swoje eliminacje i wygląda bardzo, ale to bardzo słabo. Jeżeli chodzi o gwiazdy reprezentacji Estonii, jeżeli tak to w ogóle można definiować, są to piłkarze, którzy głównie grają w rodzimej lidze. Na pewno wyróżniłbym Sergieja Zenjowa. Pamiętamy go chociażby z gry w Krakowie. Półtora sezonu rozegrał dla ekipy Pasów. trzydziestoczterolatek, który jest tam, powiedziałbym, rozgrywającym główną postacią. Teraz gra we Florze Tallinn, czyli w klubie, który mierzył się między innymi z Rakowem Częstochowa w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów w tym sezonie jeszcze w lipcu. Z innych takich, powiedziałbym, ciekawostek dotyczących tej kadry, no to gra tam też regularnie Artur Pikk, a więc pięćdziesięciosześciokrotny reprezentant Estonii, który na co dzień oczywiście broni barw pierwszoligowej Odry Opole. Też biorąc jakby te takie dwa ciekawe przykłady, myślę, że to nam uzmysławia mniej więcej klasę tego rywala, no i ten mecz z Łotwą, więc dzisiejszy sparring możemy to potraktować jako duże i fajne przetarcie przed tą konfrontacją dwudziestego pierwszego marca. Wiele osób mówiło, że ten sparring z Łotwą na P G Narodowym nie jest potrzebny. Widać to też było chociaż po tej słabej frekwencji dzisiaj na P G Narodowym, natomiast fakt są takie, że to jest kadra, która paradoksalnie gra dość podobny futbol do reprezentacji Estonii, a więc to dla nas, dla Polaków był bardzo cenny mecz i mam nadzieję, że drużyna Michała Probierza i sam selekcjoner wyciągnie z tego meczu wiele konkretów, wiele lekcji na przyszłość. Jeżeli chodzi o mecz z Łotwą, takie podsumowanie moim okiem, no to przede wszystkim jeden, jedyny wygrany w ogóle całego listopada to jest oczywiście Nikola Zalewski, a więc dwie asysty w tym dzisiejszym meczu. No i oczywiście pamiętamy też tę bramkę jedyną w, w tym meczu z reprezentacją Czech, kiedy właściwie skrzydłowy Romy był inicjatorem tego gola. Oczywiście kończy zgrupowanie z przykrą kontuzją, tam starcie z jednym z zawodników reprezentacji Łotwy, po którym widzieliśmy też to na tych telewizyjnych powtórkach, no wyraźnie skręcony staw skokowy. Mam nadzieję, że wkrótce wróci do gry, no i oczywiście już w marcu będzie gotowy, no bo bez wątpienia był to najlepszy piłkarz w tych obu meczach. No można śmiało powiedzieć, że właśnie wygrany tego zgrupowania, natomiast z całą pewnością po tych meczach z Czechami, a także z Łotwą, cały czas wokół tej kadry jest zdecydowanie więcej pytań niż odpowiedzi. Z innych takich oczywiście pozytywów, trzymając się tych takich, powiedziałbym, wątków personalnych, nie sposób nie wspomnieć o Marcinie Bułce, który zadebiutował. Oczywiście też tę historię znaliśmy dużo wcześniej, no bo oczywiście Michał Probierz postanowił zaskoczyć wszystkich i już na tej przedmeczowej konferencji zdradzić skład na ten mecz z Łotwą. No i tam doskonale słyszeliśmy, że czterdzieści pięć minut otrzyma bramkarz Nicei, no i właśnie pojawił się w drugiej połowie. Grał fenomenalnie, mówię to całkiem serio, kilka parad naprawdę imponujących, cały czas trzyma to czyste konto. Przede wszystkim świetnie zachował się podczas tej obrony rzutu wolnego, kiedy jeden z zawodników Estonii, Łotwy, przepraszam, postanowił zaskoczyć polskiego bramkarza, także naprawdę no rośnie potężny kandydat do tego, by wkrótce stać się bramkarzem z bluzą numerze jeden. Najpewniej po tym Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym, no niezależnie czy biało-czerwoni pojadą na turniej, czy też nie, Wojciech Szczęsny zakończy reprezentacyjną karierę. No i wówczas, wówczas pojawia się Marcin Bułka, który imponuje w lidze francuskiej, no i też wydaje się takim naturalnym kandydatem do tego, by Szczęsnego zastąpić. Oczywiście cały czas pewnie będzie naciskał Kamil Grabara, więc bramkarz Kopenhagi, ostatnio nieobecny na kadrze, z uwagi też na no przede wszystkim obecność Łukasza Skorupskiego i też na tę słynną hierarchię Michała Probierza. Jak jednak naprawdę będzie to wyglądało, jeżeli chodzi o bramkarzy i w ogóle cały pomysł na piłkę, no bo umówmy się, cały czas gdzieś tam e, chodzimy po omacku i tak jak powiedziałem, no więcej jest znaków zapytania niż jakichś klarownych odpowiedzi, bo mam wrażenie, że ten sparring z Łotwą był momentami słaby, rozczarowujący. Fajnie graliśmy piłkę, jeżeli chodzi o pierwszy kwadrans i też początek drugiej połowy, natomiast generalnie myślę, że cały czas jest jakiś taki duży zawód i niedosyt, więc mam nadzieję, że tutaj Michał Probierz będzie walczył, odpowie na wiele pytań i w tych marcowych meczach, najpierw z Estonią, a później z tym drugim rywalem, będziemy naprawdę dobrze wyglądać. Tak to wyglądało na szybko po tym meczu z reprezentacją Łotwy, kiedy już poznaliśmy właściwie odpowiedzi na większość pytań co do tego, z kim zagramy w tych barażach. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Oczywiście zachęcam na samym końcu do tego czerwonego guzika na dole o nazwie subskrybuj. Pamiętajcie też o kciukach w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.